Czy kiedykolwiek biegłaś przez pół miasta, żeby zatrzymać czyjeś oświadczyny? Przez długi czas byłam zakochana w moim najlepszym przyjacielu, ale zawsze coś się psuło. Raz nawet się spotykaliśmy, ale rozpadło się szybciej, niż się zaczęło. Potem udawaliśmy, że nic się nie zmieniło, ale wiadomo, że się zmieniło. Pewnego wieczoru poszłam na imprezę z naszym wspólnym znajomym. W połowie rozmowy powiedział, że tej nocy mój przyjaciel zamierza się oświadczyć. Dziewczynie, której nie znosiłam. Serio, żołądek mi się ścisnął, jakby ktoś uderzył mnie w brzuch. Zapytałam gdzie. Powiedział i jeszcze dodał, że mogę to zatrzymać, jeśli mi zależy. Wyszłam bez słowa. Biegłam, nie czułam nóg. Tylko myśl, że muszę tam być przed nią. Muszę mu powiedzieć, zanim to zrobi. Kiedy dotarłam, było już wszystko gotowe. Świece w szkle, płatki róż, panorama miasta za plecami, kartka na ziemi. Podniosłam ją i przeczytałam moje imię. Moje. Poczułam, jakby cały hałas w głowie ucichł. Podniosłam wzrok, a on właśnie klękał, patrząc na mnie z takim spokojem, jakby wszystko było dokładnie tak, jak powinno być. I wtedy nie musiałam nic mówić. On już wiedział.